Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Podcast Plus. W niedzielę 26 maja pojawił się pewien TikTok od pewnej upadłej królowej, która dalej usilnie próbuje odzyskać, ale co odzyskać w sumie, jak to nazwać? Poklask w internecie? Szacunek? Nie wiem w sumie, jak to nazwać. A, dobra, wiem już, jak to nazwać. Dagmara Kaźmierska po tym, jak wyszło na jaw, że była bardzo złą kobietą, biła kobietę w ciąży, kazała zgwałcić pewną dziewczynę przez swojego, nazwijmy go, pracownika, dopuszczała się sutenerstwa i przypominam dla tych wszystkich, którzy ją tak usilnie bronią, że kobieta była skazana przez sąd polski, nie internautów, nie jakichś tam dziennikarzy, nie jakiś, jak to potraficie nieraz napisać w moją stronę, redaktorka, jakiś redaktorek też jej nie skazał, tylko skazał ją sąd Rzeczpospolitej Polskiej. A skazał ją dlatego, bo miał silne dowody. Upadła królowa, nie mogąca się pogodzić z tym, że upadła i że prawdopodobny powrót do internetu może okazać się bardzo ciężki, nie mówię niemożliwy, bo ta kobieta nadal ma fanatyków, którzy mimo wszystko, czego ona by tam nie zrobiła, to i tak powiedzą, że Daga, jesteśmy z tobą, za słabo biłaś, Daga, może jakbyś kogoś postrzeliła, to byś była bardziej fajna, tak, jesteśmy za tobą. Dużo takich osób popiera tą kryminalistkę, mówmy wprost, kryminalistkę. I niestety muszę zmartwić osoby, które ją wspierają, bo ta kobieta tak naprawdę ma was głęboko tam właśnie, gdzie was ma, bo jej chodzi tylko o pieniądze. Ona chce zarabiać pieniądze. Ma gdzieś, co o niej się mówi, co się o niej myśli. Ona chce wrócić do internetu, bo zarabiała naprawdę grube pieniądze. I my tak sobie już czekamy, czekamy. Dzisiaj, kiedy to nagrywam, jest 27 maja, czyli już minął miesiąc od kiedy poznaliśmy prawdę o Dagmarze Kaźmierskiej. Dziękujemy za to Gońcowi, który ujawnił akta sądowe i do czego dopuszczała się ta kryminalistka. Dagmara, przypominam, obiecała nam, że dowiemy się prawdy, w cudzysłowie oczywiście, z jej strony. Dowiemy się prawdy. Wczoraj nawet przeczytałem, że prawnicy bardzo, bardzo mocno pracują nad tym, aby... No właśnie, aby co? Bo ja nie wiem, nad czym ci prawnicy pracują. Skoro sąd ją skazał, trafiła do więzienia i do dzisiaj jakoś nie słyszeliśmy, żeby tamten sąd się pomylił, a Dagmara Kaźmierska otrzymała potężne odszkodowanie. Wtedy byśmy mogli mówić o tym, że no faktycznie kobieta może i mówi prawdę, <laughs> ale no nie.
Nie wiem, nad czym pracują ci prawnicy, ale na pewno nie nad czymś, co może zmienić wyrok sądu. No, zobaczymy z czasem. Ale to jest tylko, wiecie, takie gadanie o prawnikach to jest tylko takie podtrzymywanie jej fanów, którzy ślepo jej wierzą, psychofanów, którzy tam, mówię, no zrobiliby wszystko, żeby tylko ją oczyścić z tych zarzutów, wzięliby <laughs> może i nawet winę na siebie, bo i tacy ludzie są. Także myślę, że to jest właśnie skierowane w tych ludzi, do tych ludzi, żeby oni, o, prawnicy pracują, to znaczy, że Dagmara faktycznie jest niewinna. No i dla osób, które po prostu nie są za mądrzy, żeby nie powiedzieć inaczej, taki wpis czasami wystarcza. I powolutku zaczyna się tłumaczenie, że Dagmara przecież no prowadziła zwykły biznes i <laughs> uważajcie, ona nie mogła traktować swoich prostytutek źle, bo by to wszystko wyszło na jaw. Dowodem na to ma być choćby to, że klientami jej agencji byli policjanci. Czyli, dobrze, jeżeli Dagmara traktowałaby źle swoje pracownice, już nie nazywajmy tych kobiet inaczej, no to policjanci, którzy tam przychodzili w wiadomej sprawie, ale policjanci to są ludzie, no kurczę, może też mieli ochotę skorzystać z tego typu usług. Może to byli samotni policjanci, a może i żonaci, ale na przykład mieli kryzys, a może to byli zwykli po prostu szukający wrażeń. Nieważne. Czyli ja rozumiem, że jak Dagmara by robiła krzywdę swoim pracownicom, no to ci policjanci, którzy tam przychodzili po cywilu, jak to mówiła Dagmara, od razu by ją zakuli w kajdany i wyprowadzili, no bo przecież kogoś tam uderzyła albo się źle odzywała. No powiem wam, że chyba każdy, kto ma troszeczkę oleju w głowie, no wie, że policjanci są różni, tak? To są ludzie. Oni nie przychodzili tam po to, żeby, nie wiem, przyjrzeć się jakiejś sprawie, czy wytropić tam kogoś, czy sprawdzić, czy Dagmara faktycznie te kobiety traktuje dobrze, czy źle. Oni tam przychodzili w innym celu i nie zdziwiłbym się, gdyby nawet byli świadkami jakiegoś złego traktowania przez Dagmarę. Myślę, że mogliby nawet przymknąć oko, odwrócić głowę i udawać jak dziecko. Zamknąć oczy, nie widzę, to znaczy, że nie ma. Interes, który prowadziłam, jest specyficzny i nie można by było tam takich rzeczy robić, ponieważ to było miejsce otwarte. Zaczyna swój wpis Dagmara. Interes specyficzny i nie wolno robić takich rzeczy. Ale jakich rzeczy, Dagmarko? Nie napisałaś jakich rzeczy. Jeżeli mówimy o tym, co każdy myśli, no to a dlaczego nie można było tam takich rzeczy robić? Nie rozumiem. A uchlać te kobiety, dawać im prochy, przez które one już później naprawdę nie wiedziały, co się wokół nich dzieje. I przede wszystkim, zauważcie jedną rzecz. Jaka ona jest perfidna. Przypominam, dla tych, co nie oglądali mojego podcastu, nie słuchali, przepraszam, mojego podcastu, no to tam są chyba ze 3 podcasty, które nagrałem, tam możecie dokładnie wysłuchać całą historię tego, jak ona i gdzie biła tą dziewczynę w ciąży i gdzie działa się akcja z tą kobietą, która została zgwałcona. Kobieta, która została pobita, ta kobieta w ciąży, którą Dagmara biła po brzuchu, przypominam, że działo się to wszystko w mieszkaniu tej kobiety pobitej. To nie działo się tam w jej łespadole, że policjanci siedzieli i patrzyli, jak ona bije kobietę w ciąży. Myślę, że normalny facet, nawet nie policjant, to by wtedy zareagował. Nie, tam nie było świadków. Pani Dagmarko, tam nie było świadków, tam gdzie pani to robiła. Dodatkowo, jeśli chodzi o ten aut, gdzie nasłałaś, kobieto, mężczyznę, który dopuścił się autu na nieposłusznej pracownicy, to też się nie działo gdzieś na środku klubu, tylko w pokoju, zamkniętym pokoju, podejrzewam pewnie na klucz, żeby nikt tam nie przeszkodził chłopakowi zrobić to, co zrobił. Także tam nikt tego nie widział. Także przestań gadać bajeczki, że byli tam policjanci po cywilu, którzy tam by zaraz od razu cię za łeb chwycili i zaprowadzili przed sąd. Bzdury tylko dla ludzi zaślepionych. Ale przejdźmy dalej. Przychodziły tam tysiące ludzi i nigdy nie wiadomo, kto przychodził. Przychodzili policjanci po cywilnemu, różne osoby i gdyby działy się tam bardzo złe rzeczy, to nie przetrwałby on tygodnia. Bzdury, bzdury, bzdury. Dagmara, co ty dolisz? Jak? No <laughs> to jest, wiecie co, naprawdę tłumaczenie dla ubogich umysłowo. Jednocześnie zapowiedziała, że wkrótce zamieści kolejne nagranie, w którym opowie, jak wygląda praca w jej agencji. Wyglądała, przepraszam. A właściwie jak to sama nazywa, klubie towarzyskim. Ale co ona chce tu nam powiedzieć? Ja nie mogę tego, wiecie co, to jest naprawdę śmieszne, a zarazem dramatyczne. Co ona chce nam powiedzieć? Powie nam, nagra film, oprowadzi nas może po, nie wiem, po miejscu, gdzie ten klub był, nie wiem, co ona tam sobie wymyśli i powie, no wiecie co, no z tym pobiciem to tak nie do końca, no bo ja chciałam jechać właśnie do tej dziewczyny, zobaczyć, czy ona jest z tym chłopakiem, ale no ostatecznie nie pojechałam, tylko pojechał Henio i to Henio tam szalał, no niestety przykro mi, no bo ja jakbym była tam, to bym na to na pewno nie pozwoliła, no na pewno nie. A sprawy sądowe, a jakie sprawy sądowe, a gdzie te akta są, a dajcie, tak, to będzie takie żałosne tłumaczenie, że ja naprawdę nie mogę się tego tłumaczenia doczekać, aby to sparodiować. Mówię wam poważnie. Dagmarka nagrała też takiego TikToka, z okropnym dźwiękiem zresztą, albo ja na taki trafiłem, nie wiem. Naprawdę chciałam wam powiedzieć, ja nie jestem ani nigdy nie byłam zwyrodnialcem. Tak jak to teraz gdzieś tam wszystko jest przedstawione. Ja miałam działalność. Ostatni raz wam mówię, tu na TikToku zarabiałam, nie gnębiłam. To są dwie różne rzeczy.
Człowiek zeznać może wszystko i różne pobudki nim kierują, bo papier przyjmie wszystko, oznajmiła widzom TikToka. Dobrze, są sytuacje, że na przykład, dajmy na to, dziewczyna idzie na policję, bo na przykład pokłóciła się z chłopakiem i twierdzi, że ten ją zgwałcił. Albo, nie wiem, zrobił coś jeszcze takiego, molestował może, powiedzmy to w ten sposób. No i policja za taką osobę się bierze. No, jeżeli nie ma dowodów w tej sprawie, no to ten mężczyzna zostaje uniewinniony. A jeżeli są dowody na to, że ta dziewczyna kłamie, no to wtedy ta dziewczyna dostaje po głowie. Oczywiście mówię to w cudzysłowie. I teraz gdyby te dziewczyny, które były świadkami, były ofiarami tego, co Dagmara robiłaś im tam w tym klubie, no to myślę, że albo po prostu to by było umorzone, no bo no nie byłoby dowodów na to, a jeśli by wyszło, że one kłamały, tak jak ty twierdzisz, no to chyba by były jakieś na to dowody, prawda? Ale nie, ty zostałaś skazana, kobieto, ty zostałaś skazana. Sąd nie miał wątpliwości, że to, co zeznawały te dziewczyny, to była prawda. Komu ty mydlisz oczy? Przypominam, gdyby to nie była prawda, to byś nie została za to wszystko skazana. Dla tych, co nie wiedzą, bo myślę, że też są tacy ludzie, co to w ogóle znaczy sutenerstwo? Pierwsza lepsza strona, czyli Wikipedia. Czerpanie korzyści majątkowych z uprawiania prostytucji przez inną osobę. Zwykle jest powiązane ze stręczycielstwem, czyli nakłanianiem do uprawiania prostytucji. Czy Dagmara nie była czasami też skazana za stręczycielstwo? No właśnie. I kuplerstwem, czyli ułatwianiem uprawiania prostytucji, a czasami z innymi przestępcami jak handel ludźmi oraz stosowanie gróźb i przemocy wobec prostytutek. I w oficjalnych informacjach możemy przeczytać, że Dagmara Kaźmierska została skazana za działanie w zorganizowanej grupie przestępczej, stręczycielstwo, sutenerstwo i zmuszanie młodych kobiet do prostytucji. Czyli jak ty, Dagmara, chcesz się teraz wytłumaczyć? Ty mi powiedz, bo ja naprawdę <laughs> podejrzewam, że nie tylko ja nie możemy się doczekać tego filmu, w którym będziesz opowiadała bzdury, jaka to ty byłaś dobra. A jeżeli zostałaś skazana za stręczycielstwo i zmuszanie młodych kobiet, no to w jaki sposób ty to robiłaś? Co powiesz, że co? Słuchaj Magda, bo dzisiaj przyjdzie klient i ty musisz tam, wiesz, musisz go tam, wiesz, obrobić, nie? No a Magda mówi, nie, nie Dagmara, ja już nie chcę, mam tego dosyć. Oj, oj, uważaj Magda, bo zadzwonię do matki. To były twoje groźby, Dagmara? Tak groziłaś? Za to zostałaś skazana?
Tak zmuszałaś kobiety do prostytucji? Straszyłaś, że zadzwonisz do matki? Czy czym straszyłaś, kobieto? Nie biłaś? Nie straszyłaś, że zostanie wywieziona i zabita? Na przykład? Ha, to jest różnica. Chyba nikt mi nie powie, że faktycznie straszyła, że zadzwoni do matki, że ta uprawia prostytucję. No i Dagmara nam każe jeszcze chwilę zaczekać. Cały czas czekamy. Nie wiem, czy może ten film już jest po prostu nagrany, a ktoś go tam obrabia. Może dopiero się uczy programu do obróbki wideo. Nie mam pojęcia, naprawdę. Nie wiem, co zobaczymy w tym filmie, ale na pewno jak tylko się pojawi, to od razu to skomentuję i coś czuję, że to będzie w takiej wersji komediowej. No naprawdę, cyrk na kółkach. Naprawdę ja nie mogę zrozumieć ludzi, którzy tej kobiecie wierzą. Ja jestem przerażony, że ktokolwiek może jeszcze stanąć za tą kryminalistką. A teraz przeczytam wam taki tekst ze strony Faktu. Wsłuchajcie się w ten tekst i na koniec zadam wam pytanie. Myślę, że sami sobie odpowiecie na to pytanie. Dagmara Kaźmierska miała 19 lat, gdy poznała Pawła K., lokalnego gangstera, który w Kłodzku prowadził agencję towarzyską. Zakochała się w nim bez pamięci i wspólnie prowadzili nielegalne interesy. W 2001 roku doszło do zatargów między Pawłem K. a gangsterem wrocławskim Dariuszem L., pseudonim Szpila. I tutaj się wtrącę i dodam od siebie takie malutkie zdanie. Czy kobieta, 19-latka, porządna, normalna dziewczyna zapatruje się w lokalnego gangstera, który prowadzi agencję towarzyską? No, odpowiedzcie sobie sami. W Kłodzku działały dwa domy uciech. Tora, kontrolowany przez miejscowego gangstera Pawła K. oraz Heidi, lokal ludzi z Wrocławia. 14 kwietnia 2001 roku, czyli w Wielką Sobotę, około południa do agencji towarzyskiej Tora prowadzonej przez Pawła K. i jego konkubinę weszła grupa kilkunastu mężczyzn. W lokalu oprócz właścicielki i barmanki na piętrze były też zatrudnione tam kobiety. Goście szukali Pawła K. Zachowywali się agresywnie, do kobiet zwracali się, tu nie będę cytował, ale bardzo, bardzo wulgarnie, grozili zabójstwem i wymachiwali bronią. Kazali przekazać Pawłowi K. informację, że w jego agencji był Wrocław. Czytamy w tekście Gazety Wyborczej z 2002 roku. Gdy Paweł K. dowiedział się o zajściu, zebrał swoich ludzi i pojechał pod lokal Heidi, należący do Dariusza L. Były mąż Dagmary Kaźmierskiej sięgnął po broń i oddał dwa strzały, zabijając Szpilę. Śledztwo w tej sprawie prowadziła wówczas prokuratura okręgowa w Opolu. Do zabójstwa doszło w tej nieszczęsnej agencji towarzyskiej Heidi. Sprawca, czyli Paweł K., zastrzelił Dariusza L. przez drzwi. Szpila się schował, a Paweł K. oddał dwa strzały. Kule przeszły przez drzwi, mówi w rozmowie z Faktem były prokurator, który wtedy prowadził śledztwo w tej sprawie.
I teraz odpowiedzcie mi, czy normalna 19-latka, normalna, porządna dziewczyna wiąże się z kimś takim? Dalsze jej działania, no to oczywiście już każdy wie, że prowadziła ten klub, była tam gdzieś za granicą, potem urodziła konanka i tak dalej, i tak dalej. Jest wulgarna, jest, no <laughs> powiem wam szczerze, ja tej kobiecie nie wierzę, no nie ma co w ogóle tutaj nawet dyskutować, co ona by nie wymyśliła, no to naprawdę, <laughs> to nie ma, ta kobieta powinna zniknąć, a ona dalej się pcha, dalej ciśnie. Wiecie co, wszedłem sobie na portal pudelek.pl, najnowszy wpis o Dagmarze, ale przeszedłem do komentarzy, bo jestem bardzo ciekawy, jak ludzie stamtąd odbierają to, co ma za chwilę się wydarzyć, to, co za chwilę zapowiada Dagmara, czyli że wjedzie z nagraniem, które, no właśnie, które nie wiem, co zrobi, ale no dobra. Przeczytam wam parę komentarzy i faktycznie fajnie, że ludzie reagują w ten sposób. To jest skandal, że są promowani dzisiaj tacy ludzie. Większość programów dziś to jakieś patusiarstwo. I facet zdobył tym komentarzem ponad 2000 lajków. Czyli odbieram to, że jakaś nadzieja w narodzie jeszcze jest. Wszyscy wiedzą oczywiście w teorii, jak wygląda praca Delmamy i co za to szambo, więc droga pani K, daj sobie spokój z tymi oświadczeniami. Nie urągaj naszej inteligencji. Ja myślę, że ona naszą <laughs> inteligencję to ma w głębokim poważaniu i podejrzewam, że sama też za mądra nie jest, bo by miała trochę godności i honoru, to by się wycofała, a nie jeszcze... Aż. Żona gangusa, który zabił drugiego gangusa, bo chodziło o wpływy z nierządu w tle narkotyki, załatwiła mu fałszywy paszport, żeby zwiał do Stanów Zjednoczonych. Dziewczyny zmuszane narkotykami do nierządu, żeby były bardziej wydajne w pracy. Sama miała ciężką rękę i biła po brzuchu, żeby na twarzy nie było śladu. Z trzyletniego wyroku odsiedziała 14 miesięcy. Jak myślicie, co może teraz robić w Egipcie, wynajmując jacht na rejsy po Morzu Czerwonym? O, bardzo ciekawe spostrzeżenie. Bardzo ciekawe. A zobaczymy, co tutaj odpowiedzieli ludzie. A co tobie do jej życia? Jedynie co możesz, to pisać tutaj, opowiedz o swoim życiu. Często takie komentarze też widnieją u mnie, wiecie, w YouTubie. Też takie ludzie piszą komentarze, może opowiedz o swoim życiu. Ja wam opowiem o moim życiu. Ja wam opowiem, że ja na przykład nigdy w życiu nie pobiłem żadnej kobiety. No już nie mówiąc o biciu po brzuchu kobiet w ciąży. Nigdy nie kazałem nikogo zgwałcić. No i ogólnie nigdy nawet nic nie ukradłem, o dziwo. No i chyba jestem taki w miarę w porządku facet. Wiadomo, że też mam swoje wady, jak każdy, ale jakbym miał się porównywać do Dagmary Kaźmierskiej, <laughs> to naprawdę oj, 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 jak stąd do Ameryki, tak mi się wydaje. Także już więcej mi nie piszcie komentarzy, żebym opowiedział o swoim życiu, bo już je streściłem.
O, tu jest taki fajny komentarz. Jak nisko upadły władze telewizji i stacji TVN i Polsat, żeby promować taką osobę. W poprzednim podcaście mówiłem już na temat telewizji, że <laughs> telewizja nawet się nie odniosła słowem. Nie było żadnego przepraszam, nie było jakiegoś tłumaczenia, dlaczego to tak się stanęło, dlaczego promowano taką kobietę, mimo że wiedzieli, że ta kobieta ma za sobą kryminalną przeszłość. Nikt się na ten temat nie wypowiedział, bo każda ta telewizja, wszyscy co tam u góry siedzą, ja wam powiem, oni mają was wszystkich, nas wszystkich mają w... Wiecie gdzie, nie? Wy macie oglądać, wy macie oglądać, wy macie oglądać reklamy i oni na tym zarabiają. A tutaj wychodzą, podejrzewam, z tego założenia, że jest głośno, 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 niedługo będzie cicho, wy zapomnicie i już dalej będzie to wszystko szło, więc po co przepraszać? Tutaj fajnie, bo panie i nie tylko panie piszą wprost. Kobieto, zniknij i nie kompromituj się swoimi wypowiedziami. Społeczeństwo nie jest tak głupie, żeby uwierzyć w te twoje bajki i tak już sporo zarobiłaś na głupocie i naiwności innych, więc zamilcz i nie pogrążaj się. Bardzo fajny wpis, podoba mi się, ale no niestety większość społeczeństwa o tym wie, ale <laughs> jest jeszcze ta część społeczeństwa, która nie wiem, w jakim świecie żyje. I bardzo dobry komentarz. Tak, Kaźmierska dbała się również o work balance i owocowe <laughs> czwartki. Owocowe czwartki. Każda pracownica przychodząc w czwartek do pracy <laughs> dostawała banana i gruszkę, żeby no, to nieważne. No i ostatni komentarz wam przeczytam też od kobiety. Widzę, że wciąż bezkrytycznie do siebie podchodzi. Kobieto, masz syna, daj mu jakiś przykład, żeby nie skończył tak jak ty z zakutym łbem. Są w życiu wartości ważniejsze niż pieniądze. Nie jeden by się nie zniżył do takich metod ich zarabiania jak ty. Ty się zniżyłaś i to był twój wybór, ale przestań wszystkim wmawiać, że to ich wina i czysty przypadek. Mogłaś prowadzić bar, restaurację, sklep, ale tam już niższe zarobki i zbyt nudno. Zwalanie winy na ofiary, że kartka wszystko przyjęła, widocznie sąd też, bo nie podważył tej kartki, za to twój wyrok i jego uzasadnienie samo przez się wyklucza. Dzięki za info, że korzystali różni ludzie, w tym policjanci i inni wpływowi, to by dodatkowo uzasadniało niski wymiar kary. O i tutaj bardzo, bardzo trafne zakończenie. W ogóle dla mnie ten Conan, ten jej syn to taki jest jakiś taki... Nie wiem jak to określić, nie chciałbym go tutaj obrazić, no bo on tutaj na razie nic tam złego nie zrobił, a to, że ma taką matkę jaką ma, no to wiadomo, nie jego wina, ale on dla mnie jest taki trochę... Wydaje mi się w sumie, że on to chyba tam nic do powiedzenia nie ma. Wiadomo, matka wszystkim kręci, trzyma go krótko za twarz i po prostu on nie ma nic do gadania. Wydaje mi się, że on jest taki chłopak wrażliwy dosyć i taki może skrępowany i no nie wiem w sumie. Oczywiście prawda może być całkiem inna, bo może się okazać, całkiem przeciwnie, no mam nadzieję, że nie, to pewnie też kiedyś wyjdzie, jeżeli by miało tak być, ale on dla mnie jest taki, no nie wiem. Wczoraj o godzinie 11:41 Fakt udostępnił jeszcze jeden artykuł, <laughs> gdzie Dagmara Kaźmierska siedzi sobie na wózku inwalidzkim i artykuł zaczyna się od tego, że kobieta ma ze sobą trudną przeszłość, ale i przyszłość nie rysuje się szczególnie dobrze, zwłaszcza jeśli chodzi o zdrowie. Syn celebrytki pokazał zdjęcie smutnej Dagmary na wózku inwalidzkim. Co się stało? Oj, co się stało? No co, Dagmara cierpi, bo od dawna zmaga się z konsekwencjami strasznego wypadku samochodowego, jaki przeżyła w 2019 roku. Samochód, który prowadziła wtedy królowa życia, zjechał z drogi i uderzył w betonowy słup. Dagmara doznała poważnych obrażeń, trafiła do szpitala z otwartymi złamaniami obu nóg. Rozważano nawet amputację jednej z jej kończyn. Na szczęście lekarze tak długo walczyli o zdrowie celebrytki, aż stanęła ona na nogach. Najpierw Kaźmierska chodziła o kulach, potem poruszała się już bez nich, lecz gdy chodziła za dużo, obie nogi bardzo puchły jej w kostkach i spacery czy aktywności były zbyt bolesne, by mogła z nich często korzystać. Wypadek zmienił jej życie, ale mimo bólu nie do końca sprawnych nóg <laughs> wzięła udział w tańcu z gwiazdami. Dajcie spokój. Nogi jej puchną od chodzenia, musi na wózku Conan ją wieść, ale w tańcu z gwiazdami, żeby zarobić trochę grosza, to te nogi jej nie bolały. No to jest bardzo, bardzo ciekawe. W programie tańczyła w specjalnych butach, potem jednak zrezygnowała z powodu kontuzji. Następnie wyszły na jaw nowe fakty dotyczące jej mrocznej przeszłości, które ujawnił Goniec. Ale w jakich butach specjalnych ona tańczyła? Zobaczcie sobie, jak będziecie mieli taką chęć, w jakich ona butach w ogóle tańczyła. Wydawała się być w dobrej kondycji aż do teraz, gdy jej syn Conan opublikował na Instagramie zdjęcie z Dagmarą na wózku inwalidzkim z lotniska. Wiecie co? Normalnie to jest już żałosne. Naprawdę to jest <laughs> żałosne. Na zdjęciu jest kobieta na wózku, oczywiście link, to jest link do faktu, zobaczcie sobie te zdjęcie, jeśli macie ochotę. Siedzi na wózku, nawet nie przypomina dobrze wózka inwalidzkiego, takiego typowego, że wiecie, kółka, że ten. To jest taki wózek, Konanek sobie ją tam prowadzi, ona dwie walizy obok i biedna i cierpi, bo jej noga ją spuchła. Wiecie co, to w tańcu z gwiazdami w ogóle mogła wyjechać na tym wózku inwalidzkim i zatańczyć na wózku inwalidzkim. No to ja myślę, że wtedy by na pewno pierwsze miejsce wygrała, no bo wzruszyłaby wszystkich i no kurczę, nagroda murowana. Ja pierdzielę, naprawdę czekam na więcej. Dagmara, jesteś... Ja myślę, że ona do kabaretu czy do stand-upu jakiegokolwiek dostałaby się bez żadnego problemu.
Bez żadnego problemu. O tu nawet wiecie co, przeglądam sobie zdjęcia i widzę, jak ona stoi w takiej różowej, nie wiem jak to się po kobiecemu nazywa. To nie jest ani sukienka, ani body, nie wiem jak to się, przepraszam drogie panie, jak to się u was nazywa, ale stoi w takiej różowej kombinezonie powiedzmy i buty ma na obcasie zwykłe. Także nie widzę w nich nic niezwykłego. No ale cóż, może ja się po prostu nie znam, może ja po prostu przesadzam i zaraz zaleje mnie fala hejtu, dlatego śpieszę się obrobić ten film, bo nie mogę, bo ja się żywię tym hejtem i nie mogę się doczekać, kiedy psychofani Dagmary Kaźmierskiej znowu zaczną mnie kąsać.